Forbet. Legalne zakłady bukmacherskie.
Cześć, dzisiaj w Ł K S T V zapraszamy Was na quiz ze znajomości gwary łódzkiej.
Jeżeli gdzieś panuje bajzel, to
I ja wiem, ale nie powiem. <laughs> Nie, to, to oznacza...
Bałagan.
Dokładnie.
co to znaczy hechłać?
Kurde, ostatnio coś tam... tam...
Ja jak myślę hechłać, to mi się wydaje coś tak mielić, ale...
Mi się wydaje coś z jakimś krojeniem takim dziwnym jakimś coś tam.
A jeżeli idziecie w chęchy, to gdzie idziecie?
Też to akurat czytałem, na, to, na tą samą literę, wiesz, było.
Znaczy to jest bardzo dobrze, że mam Łukasza. Proszę bardzo.
To ja ci powiem na ucho i ty powiesz.
Nie, nie, bo ja przed chwilą...
Yy, krzaki.
No.
Co to jest angielka?
A, no i właśnie.
No właśnie. Yy, ja nie mogę tego jeść, więc...
Zale...
Yy...
Z- zależy gdzie. Zależy gdzie, no.
No dokładnie, dokładnie, dokładnie.
A, bułka francuska.
Jeżeli coś jest badziewne, to jakie jest?
Słabego. To jest łatwe.
To akurat, to proste.
Po to.
To teraz coś trudniejszego. Co oznacza bidziel?
No nie chodzi o psa.
Nie co.
Czekaj, nie, nie, poczekaj, to wiem. To wiem, co to znaczy. Wiem.
Bigiel.
Bigiel to jest tłum.
Kim jest August?
<laughs> No to tutaj oddaję ci.
No i właśnie czekaliśmy na to pytanie. Ze specjalnym pozdrowieniem dla Kamila Rozmusa. Błazen, clown, August.
Co znaczy po łódzku ciekać?
Szwendać się?
Biegać.
Galanty, co oznacza?
Dobry.
No, chyba będzie łatwo.
Chyba dobry, chyba dobry. Chyba dobry.
Jeżeli po treningu macie ciężkie kulosy, to co macie?
To co to znaczy? Nie, no to akurat samo przez się się rozumie, że chodzi o nogi.
Przed się. Chodzi o nogi.
To teraz coś banalnego. Foliówka.
Eee, reklamówka taka, tak?
A to akurat proste.
Co znaczy ekspres?
Podchwytliwe chyba.
No coś szybko tak chyba, nie?
Mówiliśmy o biglu, to jeszcze powiedzcie, co znaczy wybiglowany.
No jak bigiel tu, to może jakiś wyróżniający się z tłumu, coś takiego, nie wiem.
Czy Abigail to był tłum? Wybiglowany?
Krańcówka.
No to akurat proste. Pętla.
A co oznacza przylepka?
O.
A, to jest, poczekaj, to ja wiem, to coś jest yy, z chlebem chyba.
E, końcówka od chleba? Tak. Tak zwana dupka? <laughs>
Kim lub czym jest siksa?
A, gorąca dziewczyna. Tak?
Tak mi się wydaje, ale tak mi się wydaje, ale mogę się mylić.
Nie no, Łukasz.
No,
Jeżeli coś jest siajowe, to jakie jest?
no to tutaj już niestety nie pomogę, nie pomogę.
No to kreatywność, kreatywność. Teraz, Łukasz. Siajowe.
Siajowe.
Mm. Słabe?
Słabe? No, może być słabe.
Tak? Słabe? O.
A, widzisz, widzisz. No.
Jeżeli widzicie na talerzu prażoki, to co widzicie?
No, Łukasz, z jedzeniem to tutaj...
Kurde, poczekaj.
No bo to nie będą, nie będą ziemniaki, nie?
Czekaj, czekaj, czekaj. Mm, poczekaj.
Ziemniaki, takie kartofle, coś tam... No dawaj, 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 dawaj.
Nie, nie przypomnę sobie, nie przypomnę sobie, ale...
Z czym kojarzy wam się famuła?
Pomidor?
<laughs> Pomidor.
Pomidor.
To teraz czas na klapitkę.
Yy, następne pytanie?
Może okna? Nie.
Nie mam pojęcia.
Firanki?
A co to jest betka?
Coś łatwego chyba.
Kim jest badylarz?
Eee, yy, sprzedawca kwiatów.
Ogrodnik? Czy coś w tym stylu? Kwia- yy, no, sprzedawca kwiatów.
Czym są drygle?
Drygle?
Drygle, drygle, drygle. Poczekaj, to jest coś...
Jaka?
A, poczekaj, wiem.
Kategoria?
Nie, poczekaj. Yy, drygle, kurde, nie wiem, czy dobrze mi się kojarzy, ale yy, podrob... Nie podroby.
A coś z wyrobami mięsnymi, tak?
Z czym kojarzy wam się chałka?
No to słodka bułka, taka pleciona. Taka.
Szmelc po łódzku to?
Coś słabego. Z... Yy...
Wetować po łódzku to znaczy?
To bym bardziej poszedł w kierunku, że nie zgadzać się z czymś, ale...
Od, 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 no, liverowe to no. Gotować? Coś takiego właśnie, że...
A co kryje się pod sformułowaniem zafiranić?
A, to wiem.
Z...
E, zasłonić firanki.
No. Chciałem powiedzieć, że ukraść, <laughs> ale dobra.
A co robią łodzianie, jeśli się szlajają?
A to tam, po... No już, jak to wytłumaczyć?
No, dokładnie.
No, tak się panoszyć w jakimś miejscu tam i tak dalej. Nie wiem jak...
A z czym skojarzylibyście tytkę?
Coś mi ta tytka mówi, ale tak...
Też mi coś mówi, ale...
Wiem, że dzwonią, ale nie wiem gdzie.
No, czasami bramkarze łapią wtytkę, nie? Ale...
Następne hasło, co oznacza urobić?
Przekonać.
Co musicie zrobić, kiedy ktoś w Łodzi każe wam zaprowadzić gadkę?
Zaprowadzić gadkę?
Zaczniesz rozmo- rozmawiać.
O.
Co to jest według łodzian żulik?
No bo nie jakieś piwo czy coś.
E, jakaś, nie wiem, zupa, coś w tym stylu? Nie.
To teraz powiedzcie, co to znaczy żyr.
Ja nie doszedłem do tej litery, więc nie pomogę.
Łukasz tylko do D doszedł w słowniku. Nie no, nie no, nie, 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 nie wymyślimy.
Nie.
Co dla łodzian oznacza taryfa?
Taksówka.
Taksówka, no to.
Czym jest śnupa?
Nupa.
Hmm.
Hmm.
Wiesz co, Łukasz, możesz to odpowiedzieć.
Nie, ja się poddaję, nie. Nie wymyślę nic tutaj.
A co oznacza wychatrać?
To dalej nie moja kategoria, więc <laughs> zostawiam to.
<laughs> Za daleko. No nie no, wychatrać, no nie wiem, no coś tak po, po, pode, podebrać coś, zabrać, ukraść.
Wyhaczyć coś.
Yy...
Zachachmęcić w Łodzi oznacza
Ukraść.
trambambula.
A, to wiem.
Łukasz, ja nawet nic nie będę mówił, proszę bardzo.
To wiem. Piłkarzyki.
Jeżeli coś jest trefne, to jakie jest?
Jest złe. Yy, nie, niedobre. No po prostu, no coś jest... Yy...
Co to jest czarne?
To jest... E...
Na C to już doszedłeś do tego.
Tak, to już wiem. E, to może być na przykład e, zupa z dodatkiem krwi kaczki.
A jeżeli coś dzieje się bystro, to jak się dzieje?
Powiedziałbym, że mądrze, ale...
Prędko, szybko.
A, też, no dobrze.
A czym jest brecha?
Nie wiem, coś mi się znowu z jedzeniem kojarzy.
Z czym?
<laughs> Ale nie.
Nie? Złodziej?
Jeżeli idziecie do sklepu i prosicie o brzuszek, to co otrzymacie?
Czekaj, to też to wiem. To, e, nie, to był...
Bo nie chleb, nie?
Czekaj. Surowy boczek?
A.
Mm.
No to na koniec jeszcze niech będzie hasło wtranżalać.
Jeść. Bardzo szybko, łapczywie.
Dziękujemy bardzo za oglądanie e, quizu Gwary Łódzkiej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oglądajcie L K S w Grodzisku. Dziękuję wam bardzo.
Bartek Kalinkowski.
I Łukasz Piątek. Pozdrawiamy.
Forbet. Legalne zakłady bukmacherskie.